Jest koniec września. Zostawiliśmy dzieci, psa i kota pod opieką dziadków i ruszyliśmy w sześciodniową podróż po Albanii. Wykupiliśmy jedynie loty w obie strony i zarezerwowaliśmy samochód. Całą resztę zostawiliśmy w rękach losu. Nasze założenia: w ciągu 6 dni zobaczyć jak najwięcej, poleżeć na plaży i spędzić wolny czas razem. Pierwszym punktem podróży była starożytna miejscowość Berat, oddalona około 70 km od Tirany. Nasz pierwszy przystanek, jesteśmy w mieście Berat w Albanii. I idziemy sobie i właśnie widzimy, że na takim wysokim urwisku właściwie jest chyba jakiś zamek albo jakaś baszta, no nie wiem. I postanowiliśmy to sprawdzić, a więc wdrapiemy się tam. Ale dopiero po obiedzie.
Obczaliśmy ocenę tej Tradita Beratit. Wygląda nieźle. Zaraz.
Idziemy jeść nareszcie. Nasz pierwszy posiłek w Albanii. Postawiliśmy na tradycyjny poczęstunek. Podobno tutaj jest wszystko w jednym, a więc spróbujemy. Chleb kukurydziany średnio, za to przepyszny ser kozi, pyszne pomidory i oliwki. Mamy placek z ziołami, pastę twarogową i przepyszne grillowane warzywa. To jest naprawdę petarda. To jest przepyszne ciasto francuskie albo ciasto filo z jakimiś zielonymi warzywami. Nie mogę za bardzo rozgryźć z czym, ale to jest naprawdę pyszne. Dostaliśmy do degustacji również mięso i <laughs> kot chciałby nam wszystko zjeść. Przez tego wszystkiego był nadziewany bakłażan i oliwki. I wino. Daleko jeszcze? Daleko nie jest. Tak, już się zmęczyłam. <laughs> Przed nami jeszcze jakieś 90% <laughs> drogi. Ja już mam dosyć. Nie poddajemy się. System doniczkowy. Bardzo powszechny w aranżacji przestrzeni Albanii.
Prawdopodobnie kiedyś tutaj powstanie kolejne piętro, ale tymczasowo pręty pomalowane nawet pod kolor, żeby było estetycznie. No bo czemu mają zardzewiałe sterczeć? Jest elegancko. I tak jest wszędzie. Aha, okazuje się, że to była normalna droga. A my szliśmy boczkiem. Czyli można było samochodem tu przyjechać. Wow. A my żeśmy człapali tyle czasu. Ile nam to zajęło? Pół godziny.
Pół godziny.
Pół godziny.
Uważaj. Pies cię goni.
Właściwie to zawsze czułam, że jestem księżniczką.
Tak?
Że moje miejsce jest na zamku. Wow, to jest to miasto, naprawdę. Schodzimy na dół?
A czemu nie chcesz tak pod ścianką przejść się?
Nie chcę. Ja się też boję.
Czemu?
Jesteśmy już chyba na zamku Berat. No, jest tu przepięknie, w ogóle miejsce ma ogromny potencjał, ale jest niedopieszczone. Jest dużo śmieci, niestety mnóstwo przestrzeni takiej niebezpiecznej i niezabezpieczonej, co myślę, że na przykład w Polsce nie miałoby w ogóle miejsca, po prostu wszędzie byłby zakaz wstępu. Natomiast my żeśmy sobie przeszli taką niebezpieczną trasą i to było bardzo ciekawe doświadczenie. No, zachód słońca przepiękny, właśnie teraz mamy. Ja się nie patrzę, bo jak się patrzę, to się boję. Ładnie. I tu też są doniczki, ale takie ładne.
No.
I wszędzie schody. Schody, schody, schody. Berat to miasto muzeum, nazywane też miastem tysiąca okien. Naprawdę robi wrażenie. Będąc w Berat, warto zanurzyć się głębiej w góry, ponieważ kryją się tam prawdziwe perełki. Nasza droga.
Sasza wyszedł z mojej strefy komfortu i przejechał po drodze, która wydawała się być nieprzejezdna, około kilometra. Dzięki temu mamy teraz krótszy spacer.
Się kąpać?
Idziemy nad wodospad Bogowa.
W zimnej wodzie.
Czy będę się kąpać? Nie wiem. Zaraz się okaże. <laughs>
No zobacz, wszyscy mokrzy wracają, widzisz? Hej!
Hej! Z miejscowości Berat ruszyliśmy nad kanion Osumi, po drodze zatrzymując się nad przepięknym wodospadem, gdzie mój mąż zażył orzeźwiającej kąpieli. Jedziemy cały czas samochodem, taką trasą serpentynową. Szczerze mówiąc, aż mi się zrobiło niedobrze, bo po prostu cały czas kręcimy. Także ja jako osoba z chorobą lokomocyjną, no nie jest mi lekko jechać, powiem szczerze, ale tu jest przepięknie i powietrze jest cudowne. O, to byś przejechał.
Może
Właśnie na dole widać grupę, która jest na raftingu. Kosztuje to mniej więcej 70-80 dolarów od osoby. My się na to nie zdecydowaliśmy, bo wydawało nam się to zbyt ekstremalne. No i tak, jak patrzę, to chyba dobrze, że się nie zdecydowaliśmy. Po całym dniu górskich wędrówek zdecydowaliśmy się ruszyć w kierunku morza. Google Maps prowadziło nas na skróty drogą przez góry, która według miejscowych nie istniała. Więc musieliśmy cofnąć się do Berat i dalej ruszyliśmy w kierunku Vlore. Ale o tym już w kolejnym filmiku. Obserwuj nas po więcej.